Kolejny sukces na naszym koncie. To już drugi występ za nami. Do występu przygotowywała nas pani Basia, choć często nie było z nami łatwo. Przed występem był mały stres, jednak udało nam się go opanować.
Żal, że się za mało kochało, że się myślało o sobie, że się już nie zdążyło, że było za późno. Choćby się teraz pobiegło, w przedpokoju szurało, niosło serce osobne, w telefonie szukało, słuchem szerszym od słowa. Choćby się spokorniało, głupią minę stroiło jak lew na muszce, choćby się chciało ostrzec, że pogoda nie stała, bo tęcza zbyt czerwona, a sól zwilgotniała. Choćby się chciało pomóc, własną gębą podmuchać w rosół zasłony. Wszystko już potem za mało, choćby się łzy wypłakało, nagie, niepewne.
Przyjmij, o Panie, lokum niewielkie, jakie w serduszku Tobie stworzyłam. Szczerą modlitwą je wymościłam. Zaopatrzyłam w kanony wszelkie, które ksiądz Grzegorz na katechezie w nasze umysły starał się wtłoczyć, by ignorancją ci nie uwłoczyć. Będę tych zasad przestrzegać szczerze. Zechciej więc, Panie, w mym sercu gościć i uczyń z niego swoje mieszkanie. Niech łaska Twoja ze mną zostanie i trwa niezmiennie aż do starości. O to Cię proszę modlitwą moją w dzień uroczystej Komunii Świętej. Wysłuchaj głosu służki przejętej i przyjmij zamysł na chwałę Twoją.
Jest taki plac, na którym zamarło słowo w oczekiwaniu na cud. Na oczach świata trwało misterium przemijania, wpisane w codzienność ludzkiego bytu.
Jest taki plac, gdzie dokonało się w ciszy i skupieniu. Bóg zgasił życie. Wiatr zamknął księgę. Pozostała miłość i nauka. Ostatni dar, swoisty testament. Szczęśliwi ci, co dar ten zachowali w sercach. Jest taki plac. Tam lekcja życia ciągle trwa. Mimo że zgasła świeca. Królują tam słowa. Wsłuchajmy się w nie i usłyszmy. Jest taki plac, na którym zwyczajność była ponad przepychem scenerii, gdzie przez krótką chwilę codzienność otarła się o świętość, a człowieczeństwo dotykało boskości. Została myśl przewodnia, krzepiąca ludzkie serca. Doczesność przykrył kanon.
Zaś trzecią nagrodę otrzymuje Krzysztof Kasztelan. Krzysztofie, gratulacje. Wielu facetów na etapie szkół podstawowych bierze udział w konkursie, żeby to pozostało wam na dłużej.